dziesięć godzin już praktycznie minęło, jesteśmy niedaleko Surat Thani. E, dostałem S M S od busiarza, że będzie blisko stacji, w jakimś pomarańczowym busie. E, pytanie, czy będzie już teraz, czy za dwie godziny kolejne. Bardzo bym się przyjemnie zaskoczył, gdyby był już teraz. Bo nie musielibyśmy koczować przez te dwie godziny. No ale zobaczymy, co będzie. Sama noc przebiegła spoko, pomyślnie dosyć. Natomiast chwilami e, budziłem się, bo pociąg napierdzielał z jednej na drugą stronę e, na rollercoasterze. E, moja pierwsza myśl była, żeby sprawdzić statystyki wykolejeń, e, wykolejenia pociągów w Tajlandii. No ale jakoś to przeżyliśmy, także najważniejsze, że już prawie na miejscu. No i potem będziemy kontynuować naszą podróż już bezpośrednio do dżungli. I widzimy się ponownie, tym razem już w dżungli. Finalnie udało się nam pojechać wcześniej niż mieliśmy, czyli pojechaliśmy około siódmej trzydzieści zamiast o dziewiątej. Ma to swoje plusy i minusy. Plusem jest to, że jesteśmy szybciej w dżungli, minusem jest to, że z zameldowania zostało nam jeszcze sporo godzin. Natomiast y, skoczymy pewnie na jakieś szybkie jedzonko, no a potem będziemy się martwić, co dalej. Pójdziemy, pewnie się zapytamy, czy da radę zostawić chociaż plecaki, żeby sobie posiedzieć. Może na to będzie szansa. Finalnie udało nam się już dostać do naszego zakwaterowania. Mieszkamy w takim ośrodku, gdzie znajdują się bungalowy. Ogólnie zależało nam na tym, żebyśmy nie mieli za bardzo jakiegoś ekskluzywnego miejsca, bo Po prostu no, nie czujemy trochę vibe'u takiego luksusu w miejscu, gdzie chodzi bardziej o naturę. Chociaż kurde, tu jest i tak już tak duża komercja, że praktycznie każdy, każdy z tych miejsc postojowych ma jakiś basen, jakieś udogodnienia i tak dalej. Także no, jest to typowa turystyka. Natomiast jutro jedziemy na wycieczkę. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało. Ogólnie wycieczka będzie polegała na tym, że będziemy płynąć sobie na takie słynne jezioro, a następnie z tego jeziora e, będziemy, na, znaczy inaczej, na tym jeziorze będziemy spać w, e, na takich domkach pływających na wodzie. E, I poza tym będzie jeszcze jakieś tam safari po, po dżungli, jak i również odwiedzanie jakiejś jaskini diamentowej, czy jakoś tak, przynajmniej tak kojarzę, taka nazwa była. No, także w głównej mierze chill. Chciałem ogarnąć pozwolenie na drona, ale okazuje się, że to nie jest takie proste. W sensie jest zajebiście proste, wystarczy po prostu zrobić papierek, ale ja się po prostu spóźniłem i tam zanim mi dokumenty zrobią, to strasznie długo minie. Dlatego niestety nie będzie ujęć drona. Kolejny dzień, jesteśmy już na starcie naszej wycieczki. Zaraz będziemy płynąć na jezioro, a potem się będziemy rozbijać w domkach na wodzie. Coś masz do powiedzenia?
Mamy ważne zadania i mamy wodę dla grupy.
Tak, zostaliśmy tragarzami akurat we dwójkę na grupę piętnastoosobową. Płyniemy łodzią. Nie wiem, czy coś słychać, staram się mówić do mikrofonu, ale jest tak głośno, że może nawet nic nie będzie słychać.
Raczej nic nie słychać.
Raczej nic nie słychać. W każdym razie płyniemy łodzią. Finalnie dotarliśmy na, e, nasze domki znajdujące się na wodzie. I co? Pewnie zaraz się przebierzemy, jakieś szybkie kajakowanie albo jakieś inne tam zabawy. Mamy czas do szesnastej, a następnie e, lecimy na jakąś tam wycieczkę e, po, po dżungli w sumie. No, tak się prezentuje teren.
O, to nasz domek. Domek jest bardzo podstawowy, ale w sumie czego trzeba. O, jaką Klaudia tutaj rozłożyła moskitierę.
Baldachin.
Baldachim.
Princeska.
No ale dobrze taki jest, to chociaż może komary nie będą dokuczać. Ogólnie jest taka chyba zasada, że mm, w Tajlandii komary pojawiają się raczej wieczorem. Za, za czasu samego dnia raczej ich nie ma. Jesteśmy już po kajakowaniu. Ogólnie bardzo dobrym pomysłem było nie branie pocketa, czyli tej kamerki, którą mam, bo ona nie jest wodoodporna, <laughs> a w sumie się parę razy wywaliliśmy z tego kajaka. No i by było już po nagrywaniu. E, Teraz chcę wam zaprezentować tip, e, jak tutaj, co zrobić z mikrofonem, jeżeli nie macie koszulki albo nie macie jak gdziekolwiek go przypiąć. Można to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy i w sumie chyba najlepszy sposób to jest zapięcie go o swoje włosy na klacie. Dzięki temu no, naturalnie dźwięk rozchodzi się tak, jakbyście mieli go zapiętego o koszulkę. No i nie musicie się w ogóle stresować o to, że gdzieś tam on może spaść, bo włosy mocno go trzymają. Drugi sposób to jest zapięcie go na głowie. W sumie też jest niezły, ale wtedy psujecie sobie fryzurę, chyba że jakoś ładnie go upniecie. No, w każdym razie są to jakieś tam sposoby, dzięki którym no, możecie rozwiązać ten problem. A wracając do samego, samej bytności tutaj, no, fajne miejsce, naprawdę. Można wychillować. Szkoda, że w sumie jesteśmy tu tylko jeden dzień, jedną noc, ale, ale dobrze, że, że chociaż tyle. E, ogółem też mamy bardzo duże szczęście, jeżeli chodzi o pogodę, ponieważ w tym momencie między innymi na Filipinach przychodzą dwa duże tajfuny. Jeden już przeszedł, już się nawet rozbił o, o Tajlandię, natomiast drugi ma dopiero przyjść. No i my w sumie w najbliższe dni będziemy się udawać na wyspy na południu. Pytanie, czy e, przejście tego tajfuna nie spowoduje jakichś dużych deszczów, podtopień i tak dalej. Trzymam kciuki, że, że jednak nas to ominie, tak jak omija nas w sumie teraz cały czas ta zła pogoda, bo też taki tip, nie ma sensu w ogóle co wzorować się mm, prognozą, jaka jest pokazywana w internecie, ponieważ realnie pokazywało przez ostatnie cztery dni, jak byliśmy w Bangkoku, że będzie padać cały czas, a nie spadło może dosłownie tak, nie wiem, jakaś mrzawka raz w ostatni dzień, co nawet nie było za bardzo zauważalne, bo jest i tak tak wilgotno, że każdy był mokry. Dosłownie minęło, nie wiem, z dziesięć sekund, jak powiedziałem, że mamy szczęście do pogody i <laughs> zaczęło padać. I to dosyć mocno.
Nie wiem, czy to widać na nagraniu, ale chyba tak. W każdym razie, no to nie jest przeszkodą. E, pewnie popada dosłownie sekundę i zaraz to minie. Co nie? No, uderzyła się w główkę, co? <laughs> Witamy ponownie z Khao Sok. Wróciliśmy już z wycieczki. Teraz czekamy na busa, autobus, który będziemy mieli o szesnastej do, no, na Phuket. I co? Zjedliśmy pad thaia, bardzo dobry, bardzo tani. Dla mnie się śmieję, że w każdym nagraniu mówię, że coś jest tanie. No ale taka prawda, no, jest za dyszkę mieć posiłek, w którym się mega najesz i jeszcze jest bardzo dobry, to już w ogóle. No, wycieczka była mega fajna. Ładne widoki.
Mega fajna.
A jakby się lepiej opisała?
Mega fajna.
No właśnie, mega fajna <laughs> wycieczka. No, ale nie, fajne widoki były. Widzieliśmy małpy. Trochę się pokąpaliśmy, pokajakowaliśmy. Nie, no dobry vibe. No i co? Pojedziemy na ten Phuket, tam szybkie spanko i lecimy na wyspę. No i w sumie tyle.